Także, żeby przekazać, jak tu był pan policjant i siedział na fotelu, gdzie dzisiaj tam czcigodny służba ministrancka siedzi, była postawiona ta, ten, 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 ten statyw i, i aparat, tak jak teraz tutaj na mnie, i w którymś momencie ten pan sierżant niektórym to spuścił. A taki był przestraszony, wyłączony oczywiście maszynę. Ja oczywiście spuściłem tą kamerę, a później sobie przypomniałem. Kurczę, przecież to jest policja. Skoro ja, świecki człowiek, słyszałem od pana Michalkiewicza, który pytał jakiegoś tam oficera służb, na jaki sposób się dzisiaj ludzi szpieguje, jak skąd służby mają informacje. I tamten go tak zbywał, ale z jakiejś tam sympatii w końcu przyjaźni powiedział: panie Michalkiewicz, masz pan w domu telewizor? Masz. Komputer pan masz? Masz. Komórkę pan masz? Masz. To masz pan trzech szpiegów w domu. Więc ten policjant chyba sobie, pan sierżant zdał z tego sprawę, że a nuż wyłączony telefon może dostarczać komuś informacji. No to dla katolika nic piękniejszego taka świadomość, bo żyć nam trzeba jak w jasny dzień.